Wizyta w nowej i pięknej świetlicy w Machnicach zakończy cykl imprez z cyklu Koncert Noworoczny 2023. Bardzo szczególnie i w tym miejscu jest to początek kolejnych zorganizowanych spotkań. Zapraszam do obejrzenia wideo.
Już się spotykamy po raz kolejny. Tym bardziej bardzo mi miło Państwa tutaj gościć. Witam również pana wójta Jakuba Bronowickiego. Drodzy Państwo, dzisiejsze spotkanie to takie wyjątkowe i jeszcze w takim klimacie świątecznym i dlatego też dzisiaj taką niespodzianką będzie zespół Baryczanie, który jest już też Państwu znany. Będzie wspólnie z nami pięknie jeszcze kolędował. Myślę, że coś noworocznego też się tutaj znajdzie, prawda? Więc będzie nam na pewno jeszcze tak bardzo, bardzo świątecznie, czego Państwu tutaj z serca życzę. I zapraszam teraz pana wójta tutaj do siebie.
Ja też bardzo, bardzo serdecznie chciałbym Was przywitać po raz pierwszy przy takiej okazji w Machnicach. Dlatego bardzo się cieszę, że nasza świetlica od razu jest dobrze eksploatowana i wykorzystywana przez Was, dla Was i dla Was też będą Baryczanie grali, choć jak wiem, to są Machniczanie. Ale jak widać,
Będą Baryczanie, Machniczanie.
czekamy jeszcze, tak jest, na kolejny przymiotnik, który może akurat i ubogaci i tą miejscowość. Witam serdecznie również panią dyrektor i dziękuję jej serdecznie za zaproszenie. Kochani, tak jak była uprzejma już wspomnieć pani dyrektor, nasze spotkanie jest takim spotkaniem noworocznym. Nowy rok już troszkę się zaczął, ale wybaczcie, no, tych spotkań jest trochę, także wszystkich naraz nie możemy zrobić, ale staramy się o każdym pamiętać i do każdego dotrzeć. Wobec tego też dziękuję Wam serdecznie, że jesteście dzisiaj. Tak, <clears throat> zapraszamy troszkę dalej.
Że jesteście tutaj dzisiaj, macie ochotę spotkać się po wielu, że tak powiem, latach posłuchy w tym zakresie, braku takich możliwości. Dzisiaj one już są. Jak również i nie ma tych przeszkód, które przecież w latach ubiegłych też ograniczały tego typu spotkania i ich możliwości, bo przecież wszyscy wiemy, że COVID nas w domach pozamykał i to na długo, ograniczał nam spotkania, także bardzo się cieszę, że dzisiaj możecie ze sobą chociaż na chwilę się spotkać, porozmawiać, uśmiechnąć się, sprawdzić, co tam u sąsiadów, co tam na bieżąco się dzieje i temu też między innymi takie spotkania są poświęcone. A korzystając z okazji, że mamy ten nowy rok, pozwolicie, że wzniesiemy wspólnie mały toast, bo widziałem, że tu już się chyba wszyscy wyposażyli w niezbędne narzędzia do tego. Kochani, wszystkiego co najlepsze przede wszystkim.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Tak, tak, już lekko spóźnieni też już dostali, dobrze. Kochani, wszystkiego co najlepsze. Przede wszystkim uśmiechu, radości, miłości od najbliższych. No i zdrowia też oczywiście, o zdrowiu nikt nas nigdy nie zapomina, bo zdajemy sobie sprawę, że jak mamy zdrowie, to wszystkie inne kłopoty są do pokonania i damy im radę. Dlatego też jak najwięcej spokoju, radości, zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Pomyślności. Wszystkiego dla was wzajemnie. Dziękuję. Ja pięknie dziękuję. Przekazuję pani dyrektor głos. Dziękuję.
Szanowni Państwo, i tak jak już wcześniej powiedziałam, zapraszam, no tak jak pan wójt mówi, no Baryczanie, ale to nasi Baryczanie, nasi, nasi.
No nasi, nasi.
Zapraszamy ich tutaj przed mikrofony i życzymy Państwu tak naprawdę miłej, miłej atmosfery przy muzyce.
Kochani, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że możemy znowu dla Was zagrać. Jesteście dla nas najbliżsi sercu i tak jak pani dyrektor wspomniała, prawdopodobnie dołożymy ten przymiotnik, który by nawiązywał do tego, że jesteśmy z Machnic. No jakoś to próbujemy ogarnąć, żeby to fajnie też brzmiało, tak, i żeby się podobało, więc ale na pewno tak będzie, że ta nasza przynależność w jakiś sposób się określi do tej gminy i do tej miejscowości. Także cieszymy się bardzo, że możemy Was zabawić, że troszkę świątecznie w tej chwili będzie na początku. Jakby chcemy jakby zakończyć ten cykl tych spotkań takich świątecznych, a później już pójdziemy z przytupem trochę, tak, takim karnawałowym i mam nadzieję, że będzie się Państwu podobać. Dziękuję bardzo.
Brawo już.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziła. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziła. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa król
Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś Najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, człowieczy, Boży Syn, On najwyższej godzien czci, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Ludzie pytali, co to za dziewczyna, co to za jedyna, jedzie z chłopcami. Co to za dziewczyna, co to za jedyna, jedzie z chłopcami.